To witamy w kolejnym odcineczku z Minecrafta. Który to jest? Już nie wiem, szesnasty.
Szesnasty.
Szesnasty odcineczek, siedemnasty level. Jest ze mną Shink, oczywiście.
Dzień dobry wieczór.
Ruszamy tutaj ze stajni koniów, e, <laughs> koni Shinga. Niestety troszkę smutno, bo jeszcze nie ma koni, ale Shink chce tutaj właśnie przyprowadzić niebawem te konie.
Tak. Idę na wyprawę.
Myślę, że całkiem spoko, zresztą widzieliście timelapsa z niej. No i zaczynamy odcineczek. Co dzisiaj będziemy robić? Dzisiaj...
Ja sprowadzać konie do naszej małej hodowli.
Shink... Tak, a właśnie, właśnie, bardzo, bardzo, bardzo ważna rzecz, proszę państwa. Niestety musieliśmy włączyć tryb kreatywny, żeby stworzyć te jajka N P C. O, tutaj na przykład jeden bieg. Bo po prostu nie było w pobliżu żadnej wioski N P C, nie mogliśmy ich przyprowadzić. O, jest mały N P C, jest spoko.
O, jest mały N P C.
Także już się rozmnażają, jest ok. I to był prawdopodobnie, mam nadzieję, jedyny moment, kiedy użyliśmy trybu creative.
Cześć, maluszku.
Tylko dlatego, że my właśnie zjebali na początku i my jakby zabili wszystkich N P C chyba.
Tak. Przez naszą głupotę i nierozwagę i brak e, obycia z Minecraftem pozbawiliśmy życia wszystkich N P C, więc próbowaliśmy to uratować.
Tak.
Mimo wszystko musieliśmy zrobić to w taki, a nie inny sposób.
Także zrobiliśmy tutaj kilka, w drugiej wiosce kilka.
Więc
No i mamy, mamy nadzieję, że się będą rozmnażać i będzie nasza wioska ładnie funkcjonowała, że będziemy sobie
tak.
Je hodować. <laughs> Nie no, hodować może nie. Dobra.
Konie na salami.
A ja mam plan tutaj na ten odcineczek wybudować jakąś farmę zboża, bo nie mamy czym za bardzo karmić kur.
Ja się oddalam w poszukiwaniu koni.
Jest z tym problem. Szynk idzie szukać koni. A wziąłeś sobie ten postronek?
Jest kotek. Nie, a trzeba po stronę wziąć?
No tak, to no. Przyprowadzisz tego wtedy na smyczy, nie? Jak cię... A zresztą nie wiem, zresztą jak chcesz.
Okej.
I dobrze.
Ja myślałem go oswoić i założyć mu siodło i na nim przyjechać po prostu, ale...
No to wiesz, to już od ciebie tam zależy, jak chcesz.
Zobaczymy, co się stanie. Wezmę jeden postronek.
Dobra, pierwsza farma będzie się zaczynać tutaj, bo myślę, że to będzie taki kompleks farm tutaj. Tylko to muszę jakoś też obliczyć, żeby nie było tak do końca na pałę robione. No troszeczkę na pałę może być. <laughs>
Tak tylko troszkę.
O, tutaj na przykład już potem bym się wkurzał. Zrobię sobie jedną kratkę. O, i już zepsułem znowu. Także świetny początek tej budowy farmy. Miejmy nadzieję, że w ogóle ona powstanie. <laughs> No i co?
Ja tutaj mam oczy szeroko otwarte w poszukiwaniu koni.
Oczy szeroko.
Jakiegoś małego statka.
Zrobimy tak, tutaj będzie ziemia.
Jest krówka.
Tu będzie woda.
To przede mną to chyba jest lama.
Tu będzie ziemia. Tu będzie
Lam jest od groma, ale koni to ja tutaj nie widzę.
ziemia. Tu będzie woda. Tu będzie ziemia. I takiej wielkości to chyba będzie. Tylko nie wiem, jaką długość zrobić. Dobrze, ja tutaj przyspieszam tempo. No i tak to ma mniej więcej wyglądać. Taka pierwsza farma zboża. Szink tam widzi gdzieś konia chyba. Tak? Masz tam konia?
Tak, tak. Jest, jest jeden konik.
Elegancko ta, ta farma nie będzie taka smutna. Mam tu jakieś dwa wiaderka, no. Mogłem zrobić więcej, bo tutaj trzeba chodzić po tą wodę. Ale no, na razie, no, pochodzę sobie. Zanim zrobię te wiaderka, to pewnie już zdążę to zalać wodą. Pyk jedno
O nie.
i pyk drugie.
O.
To też was nie zanudzam. Naleję sobie tu wody.
I woda nalana, mamy kopaczkę. Wystarczy sobie tutaj przekopać ten teren, uważając, żeby potem chyba nie deptać. Wiem, że jak się skoczyło na ten, na farmę, na na przykład zboże, to one się psuło jakoś. Ale nieważne. No i czy mamy tu coś?
Ja się zbliżam powolutku z konikiem.
Ma, złapał skurczybyk. A ja tu już mogę zacząć sadzić.
Jest konik, zaraz będzie.
Tylko muszę zdobyć trochę tych sadzonek tutaj od kolegów farmerów sobie pożyczę. Miejmy nadzieję, że się zrobili ci koledzy farmerzy. Kim jesteś? Rybakiem. No dobra. Oby byli też farmerzy w późniejszym etapie. Tu mu trochę powycinam tego zboża. Ale mu potem zasadzę spokojnie. Nie jestem przy...
Tak zauważyłem, że zboża w sumie jest, znaczy nasion jest dużo więcej aniżeli pszenicy, więc z jednego wyciętego czasami lecą dwa, trzy nasionka, więc gdzieś to się tam równoważy.
No.
Mam konika.
Endermany. No ja się trochę gubię w tym mieście czasami, powiem ci. Ale dobra, sadzimy sobie tutaj te sadzonki i będziemy mieli pierwszą mini tutaj farmę. I zrobimy za chwilę taką drugą też. Myślę, że to będzie...
Mam złą wiadomość.
Jaką?
Nie mogą być bramki tutaj.
Jest wszystko zasadzone. Jakie bramki nie mogą być? Dlaczego? Koń nie chce przejść?
Koń nie chce przez nie przejść, więc musi to, to musi być otwarte w takim bądź razie.
Musi przejść.
Nie, przez... O nie, urwał się, urwał mi się postronek.
Shink tam łapie konia.
Muszę szybko reagować, bo mi konik ucieknie.
A to czemu go nie oswoiłeś?
Zjadł mi prawie cały... Tu jest konik.
Patrz, patrz. Czemu go nie oswoiłeś? Oj, zombiak leci. Zabiję go. Chodź tu, chłopcze.
Dobrze, mamy konika.
Jest okej. I już stajnia zacznie jakoś wyglądać. <laughs> Elegancko. Super. Ale one, wiesz, że...
Tylko chciałbym jeszcze mu siodło założyć.
No, mamy siodło, także luz. A jesz? Je też, lubi. Dobrze. Dobra, idę tam.
Oczywiście, że lubię, ale zjadł mi czterdzieści cukru. Patrz. Daję mu cukru.
Jeszcze głodny, kurde, jeszcze pszenicę.
O, teraz mnie lubi.
<laughs> Dobrze, ja tu buduję kolejną tą farmę małą. No i widzimy się za chwilę.
No i zapomniałem oczywiście zrobić zgadnij czego, Shink.
Nie wiem.
Voyagera.
No właśnie. Przecież musi być obrońca wioski.
Czekaj, już, już robię. Świecąca dynia i co się dalej robiło?
I cztery, cztery stopy żelaza, tak? Tak to się nazywało? Bloki żelaza?
Stopy żelaza?
Bloki żelaza.
Blok... A mamy je zrobione?
Cztery bloki żelaza.
Mamy je zrobione? O, Shinga rozłączyło, proszę państwa, ale trudno.
Jestem już.
No, cicho jesteś.
Kabelek od słuchawek
Wartościowe. Czy Shink zrobił? Chyba nie zrobił.
Nie, nie zrobiłem, ale to akurat jest tak.
To ja już. To już robimy.
Chwilkę, moment.
Ile tego?
Cztery.
Raz, dwa, trzy, cztery. Także są. Odłożymy sobie tutaj żelazo. Crafting jest też tutaj.
Chodź, wrzucimy go tutaj może najlepiej.
I w craftingu się to robi?
Nie, tutaj normalnie.
Dobra.
Na zewnątrz po prostu wyjdź.
To jak to mam zrobić?
Daj jednego na dół.
Bloka żelaza, tak?
Tutaj na przykład. Tak.
Dobra. Już. Blok żelaza.
Teraz tutaj, na górę.
Blok żelaza.
Teraz z lewej.
Z lewej i z prawej, tak?
Tak.
Blok żelaza. Blok żelaza i głowa na górę.
I na górę tą dynię. Tam, ta,
Jest, mamy Voyagera! Będzie nam chronił wioskę.
Dzień dobry.
Witaj! Jak go nazwiemy?
Freddy.
Voyager Staszek.
O, albo, no dobra. Dla mnie ma nos jak Freddy, to tak, taki Fredek.
To Voyager Freddy niech będzie. O, Freddy może być, podoba mi się. Dobrze, dobrze, ale ja tu wracam do mojej farmy, proszę państwa. Bo tutaj już troszeczkę pracę rozpocząłem. Dlaczego ja tu nie mam pochodni?
Ja swój cel osiągnąłem.
Mhm.
O, ładnie.
No, taka zwykła farma, nic specjalnego.
Ładna. No w porównaniu do mojej farmy trzciny to wygląda dużo lepiej.
Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, szybki timelapsik znowu. Dobra, brakło mi ziemi i... No i w sumie... To zaraz wracam, jak będzie już ta farma gotowa. Bo tam nie będę was zanudzał oczywiście, chyba że chcecie, no żebym was zanudzał, to piszcie w komentarzach, za-, zanudzaj mnie.
<laughs> Chcemy być zanudzani, rób to.
<laughs> Także... Zanudzaj nas, zanudzaj. Jest tu troszkę ziemi, ale mało. Dobra, no to zaraz wracam.
I już są dwie farmy, takie malutkie. Miejmy nadzieję, że się zrobią też wieśniacy i będą je coś tam uprawiać, bo jak na razie farmera chyba nie mieliśmy jeszcze.
No właśnie, nigdzie go nie mogę spotkać.
Może w drugiej wiosce gdzieś zobaczymy.
Jakim jesteś rzeźnikiem? Kamieniarzem?
Mi się w miarę podobają te farmy, mogą być, zboże sobie na nich rośnie, będzie czym karmić kury. I teraz ja właśnie może pójdę nakarmić, bo mam tutaj trzynaście wolnych tych, a świnia to fajnie jakby stąd poszła, ale no. Jedz, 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 jedz. Jedz. Jedz, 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 jedzcie kury, żebym mógł was zaraz zabić. Jedna.
Ja myślę, że powiększę też troszkę tą farmę trzciny cukrowej. Chociaż ona jest wystarczająca jak na razie.
No właśnie na trzcinę nie mamy takiego zapotrzebowania.
Nie wiem, czy to ma sens.
W sumie to czego innego farmę lepiej już by zrobić. Na przykład ziemniaków, czy buraków, czy czegoś takiego.
Ale...
To by było dobre.
Hmm.
No przydatne rzeczy, nie? Przede wszystkim, bo bez sensu poświęcić czas na przykład na robienie farmy trzciny, jeżeli mamy coś dużo bardziej potrzebnego do zrobienia.
No tak.
A też Minecraft dużo czasu zajmuje. Potrawkę z królika sprzedajesz. Dobrze, ja ogólnie idę jeszcze co? Aha, włożyć do pieca miałem rzeczy. Kurczaki, bo nie mam fooda praktycznie. Niech się to przepali.
Pozabijałeś trochę kurczaków?
Trochę zabiłem, ale nakarmiłem też i małe się powstały, także luz. I jeszcze oczywiście jajka muszę porozbijać, także dzisiejszy odcinek to takie normalne, codzienne życie minecraftowe nasze w sumie. Rozbijanie jajek, zabijanie kur, robienie farm.
Chodź, chodź wejść.
Przypominam o łapeczkach w górę i tak dalej, i tak dalej. Pięknie tutaj kurczaki się palą, już mam siedem, zostawię tam jeszcze trochę Shingowi.
Dziękuję.
Potem.
Przydadzą się.
I wiecie co zrobię, proszę państwa, wezmę, albo nie, tutaj miałem. Wezmę chociaż ze trzy szmaragdy, czy tam cztery. I troszeczkę chociaż z nimi pohandluję. Na przykład kupię sobie potrawkę z królika, żeby wiesz, im e, rósł level, nie? Że tak powiem. No poziom. O, pięknie. I będę sobie mógł tu zjeść potrawkę z królika na obiadek. Idziemy do miasta dalej pohandlować trochę z tymi voyagerami. Chodź, ziomek. Ps, ps, ps. Kim ty jesteś? Ty też jesteś rzeźnikiem, no. Po co mi dwóch rzeźników?
Shingu, jak respiłeś tych N P C-ków...
Słucham cię? Tak. Nie było możliwości wyboru.
Znaczy, ale nie o to mi chodzi. To ich respiłeś w jednym miejscu w miarę, nie? Tak.
Nie. Starałem się właśnie ich tak rozrzucić.
A to dobrze.
Że dwóch tutaj, dwóch tutaj.
O stary. Kupuję od jednego cegły za wszystko. Mam czterdzieści osiem cegieł. Zaje... Fajnie. I tu jest kowadło, tak? Ale dlaczego ja nie mogę tego kowadła używać? Tego nie rozumiem. Czy to jakiś błąd w Minecrafcie? Jeżeli tam oglądacie i wiecie, to dajcie znać. Bo kiedyś normalnie można było używać kowadła. Prawym przyciskiem, teraz nie można. Konik sobie tutaj jest. Jesteś, Shingu?
Jestem, jestem, tylko coś, coś mi się dzieje ze słuchawkami właśnie.
No jakieś problemy Shinga ma. O, pusty Voyager, pusty, pusty. Czekaj, jeszcze muszę zobaczyć, jak się robi to... Mm, koryto, czy jak się nazywało? W każdym razie zaraz zobaczymy. To się nazywało... Nie wiem. Ale zrobię dwa snopy siana jeszcze, nie wiem po co.
Ja tutaj powiększam troszeczkę infrastrukturę naszą.
Donice mogę zrobić, cegły. Spoko, spoko. Ko... Nie wiem, jak się to mogło nazywać. Kurczę.
Ja nie wiem też, także mam ciężko, żeby ci pomóc.
Piec wędzarniczy. Bryłka. Nie, nie, nie. Piec, nie, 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 nie. Dobrze, nieważne, nieważne, nieważne. Zjem sobie tu potrawkę z królika przepyszną. Ach, dzięki Voyagerowi kupiłem za jeden szmaragd. No i Shingu, będziemy kończyć ten odcinek powoli.
Uuu, to dużo. Drogo się cenią, powiem ci, ci nasi wioskowi kucharze.
No, nie ma lekko. Jeden szmaragd. Czarny kot, jakbym go chciał. Dobrze, Shingu.
Właśnie trzeba ogarnąć, jak to się robi.
Kończymy, kończymy ten odcineczek już. Co to jest na przykład?
<clears throat> Myślę, że tak.
Czekaj. Trzcina cukrowa, weź łap. Bo ty to pewnie masz.
Ui.
Dobra, no to do następnego odcineczka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Ze mną był Shing.
Tak jest, dziękuję bardzo.
Także subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie, spamujcie. Możecie na dwór wyjść, zobaczyć, jak wygląda drzewo.
Nie mogą wyjść na dwór.
Albo dobra, <laughs> to tym bardziej oglądajcie naszą serię z Minecrafta.
<laughs>
I tyle. Do widzenia.
Hello.